Piersi z kurczaka kroimy w około 2-3 cm szerokości kawałki. Przekładamy do miski, dodajemy miód, sól oraz słodką paprykę. Dokładnie mieszamy, odstawiamy na pół godziny. Następnie każdy kawałek zawijamy w cienkie plasterki wędzonego boczku. Mieszamy cukier trzcinowy z pieprzem kajeńskim. Obtaczamy w nim każdy kawałek mięsa zawinięty w boczek i układamy na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia. Wstawiamy do rozgrzanego na 200 stopni piekarnika na około 25 minut. I gotowe! Smacznego!